Wirus H I V oraz wywoływana przez niego choroba, jaką jest AIDS, dla wielu wciąż są tematem tabu. Aby podnosić świadomość wśród młodych ludzi w tej materii, Zespół Szkół Ogólnokształcących numer jeden imienia Komisji Edukacji Narodowej w Puławach zorganizował międzyszkolny konkurs wiedzy o H I V i AIDS. W piątek uczniowie mierzyli się w teście wiedzy z zagadnieniami dotyczącymi zakażeń H I V, zachowań prozdrowotnych czy problemów psychospołecznych, z którymi zmagają się osoby zakażone wirusem lub chore na AIDS.
Dzisiaj rozpoczęliśmy konkurs wiedzy o H I V i AIDS. Jest to międzyszkolna edycja konkursu. Po raz dwudziesty spotykamy się z młodzieżą, której chcemy przekazywać pewne postawy, wartości, ale przede wszystkim też i wiedzę dotyczącą możliwości zakażenia się wirusem H I V, a także choroby AIDS i różnych innych chorób przenoszonych drogą płciową. Przede wszystkim dla nas najważniejsze jest to, żeby młodzież była świadoma, że możliwość zakażenia wirusem H I V dotyczy każdego, że to, co najważniejsze, co nas chroni, to przede wszystkim podejmowanie odpowiedzialnych postaw i decyzji życiowych, a także badanie się pod kątem nosicielstwa wirusa H I V, zachęcanie też swoich bliskich, rodziców, dziadków, przyjaciół do tego, żeby podejmowali takie wyzwanie i przeprowadzali u siebie test na nosicielstwo wirusa H I V. Już do nas wpłynęło bardzo dużo prac w kategorii mail lub list do właśnie bliskiej osoby, który ma, miał zachęcać do podejmowania właśnie badań, też odpowiedzialnych zachowań swoich bliskich, ale też wpłynęło bardzo dużo prac plastycznych, które w formie ulotki lub plakatu przekazują właśnie taki, taką informację dotyczącą, gdzie się badać, co jest zagrożeniem, jakie postawy, jakie zachowania są bezpieczne. I też wpłynęło dużo prezentacji multimedialnych, bardzo ciekawych, bardzo wartościowych, które też przekazują taki, taką informację, co można zrobić, w jaki sposób się zakazić, też jak się badać, gdzie się badać, co można zrobić dla siebie i dla swoich bliskich, aby to zdrowe życie zachować jak najdłużej.
Puławska Dziewiątka zorganizowała konkurs we współpracy z Powiatową Stacją Sanitarno-Epidemiologiczną oraz Stowarzyszeniem MONAR, prowadzącym w naszym mieście Poradnię Profilaktyki, Leczenia i Terapii Uzależnień. Uczniowie puławskich placówek oświatowych mieli także możliwość wzięcia udziału w konkursach na pracę literacką, plastyczną lub prezentację multimedialną dotyczącą tej tematyki. Uroczyste podsumowanie wszystkich konkursów nastąpi pierwszego grudnia w Puławskim Zespole Szkół Ogólnokształcących numer jeden.